Prince! A ty?
How do you feel?
Hi.
Cześć.
I'm Prince.
Jestem Prince.
So what seems to be the problem?
W czym problem?
Uh, how rude of me. I haven't given you enough time to freak out yet.
Przepraszam, nie dałem wam czasu na histerię. Nie krępujcie się.
You may do so.
Oh my God! <laughs> Oh my God! <laughs> Oh my God.
So I'm not familiar with this term, finger guns.
Jak wyglądają palcowe strzelby?
Can you elaborate?
Uh, you know, it's a...
Whoa, don't point those at me.
Uwaga, bo wystrzelą.
They might go off.
<laughs> That was very much of the flavor of humor.
Macie podobne poczucie humoru.
Listen, Nick, um, Nick, right?
Posłuchaj, Nick. Tak ci na imię, tak.
Yes, it's my name.
Jess and I are gonna take a moment to just be alone.
Musimy zostać sami.
I, I'm not worried, but why?
Nie histeryzuję, ale o czym będziecie rozmawiać?
What are you gonna talk to her about?
You.
O tobie.
Nick, I never thought I'd say this, but
Nie sądziłam, że to kiedyś powiem, ale chcę zostać sama z Prince'em.
I need to be alone with Prince.
All right, well, yeah.
So do you like pancakes?
Lubisz naleśniki?
Thanks, Charles.
Dziękuję, Charles.
You wanna know why you can't tell that nice dude you love him?
Wiesz, czemu nie możesz wyznać miłości?
I want to say it, but...
Chcę to powiedzieć, ale się boisz,
You're scared.
Exactly.
tak.
If you say it, if things don't work out, what then?
Co będzie, jak wam się nie uda?
I really care for him.
Zależy mi na nim i żyję w strachu, że go stracę.
I'm just worried I'm gonna lose him.
To
That's stupid.
You're stupid.
głupie. Sam jesteś głupi.
I forgive.
Wybaczam ci. Całe szczęście.
Besides, anything beautiful is worth getting hurt.
Dla czegoś pięknego warto cierpieć.
Oh, it's very well put.
Masz rację.
You know who said that?
No.
Wiesz, kto tak powiedział?
Me.
Ja.
You're good.
Niezły jesteś.
Yeah. I wish I were more like you, Prince.
Chciałabym być taka jak ty.
Finish your pancake.
Zjedz naleśnika i do roboty.
Let's get to work.
Oh, it's really good, but I'm super full.
Jest smaczny, ale już nie mogę. Jedz.
Pancake.
Okay. So, what do you think?
Co myślisz?
I think you need to go find it.
Że powinnaś znaleźć Nicka.
I don't know how to thank you.
Nie wiem, jak ci dziękować.
I honestly didn't hear a word you said.
Nie usłyszałam ani słowa.
Okay, gotcha.
Rozumiem.
This is your party.
Teraz to twoja impreza.
I'll take it easy.
Dam ci fory.
Thank you.
Dzięki.
You wanna bet some money on this?
Chcesz obstawiać?